Witam serdecznie wszystkich tych, którzy lubią przygodę z rybą z jednostki pływającej. Skonstruowałem coś, co jest mi przydatne i jak myślę wielu innych kolegom też by mogła pomóc w sytuacjach nocnego pływania, deszczowego pływania, yy, korzystania ze źródła świateł i innych, innych potrzebnych rzeczy, które są czasami niezbędne, jak gdzieś kotwiczymy, czy, czy, czy dopływamy, czy pływamy, czy stoimy na wodzie. Oto moja ręczna praca, wykonana w dość długim czasie, co prawda, ale jestem z tego bardzo zadowolony. To jest panel sterujący, który umocowałem pod ławeczką, pływając pontonem. Z boku panelu sterującego umieściłem sygnałówkę, która jest nieodzownym atrybutem pływania po rzekach. Przy niektórych sytuacjach wypływając z portu, czy wpływając do portu, czy mijając się z drugą jednostką pływającą. Ja postanowiłem to użyć i jak do tej pory zawsze używałem. Do góry jest lampa topowa, pomagająca płynąć wieczorową porą, czy w nocy kotwiczyć gdzieś na wodzie, jeziorze czy rzece generalnie. Następnie jest pompa zęzowa, która służy do wypompowywania wody po deszczu czy w trakcie deszczu z jednostki pływającej. Miałem już ją kiedyś zamontowaną i zdała bardzo ładny egzamin. Byłem bardzo zadowolony. Nie musiałem chodzić do portu co drugi, trzeci dzień w ulewne dni. Była podłączona pod auto pilota tak zwanego, pod panel sterujący i samoczynnie sobie wypompowywała wodę i zawsze miałem w pontonie czysto i sucho. Nie przykrywałem go niczym, bo pod plandeką wiadomo zawsze gromadziły się jakieś tam muchy, robactwa, ślimaki i to bardzo brzydko wyglądało. Przystępując do pływania, musiałem wiele czasu spędzić nad tym, żeby to wszystko oczyścić, ściągając plandekę z pontonu. Tutaj mamy źródło światła, tak zwany reflektor o dobrej ślinie, o dobrej, o dobrej sile <laughs> światła. Bardzo fajne, w miarę tanie. Zdobyłem to na, na AliExpressie za dobre pieniążki. Jestem z tego reflektoru też zadowolony. Tutaj z boczku mamy wtyczki montowane w panelu, które każde z tych górnych akcesorii odłączam z osobna. Mogę to przemieścić, mogę zabrać ze sobą, mogę rozłączyć, mogę naprawić, a panel nie zostaje ściągnięty z ławeczką, bo nie potrzeba go wówczas ściągać z jednostki. Tu jest ogólny panel sterowania, który ma w sobie wbudowany gniazdo U S B, yy, kontrolkę naładowania akumulatora czy akumulatorów, gniazdo yy, pod yy, zapalniczkę czy, czy, czy wtyczkę samochodową, też dwunastowoltową.
Następnie mamy panel pompy zęzowej, auto i mono oraz włącznik. Poniżej niebieskiego koloru jest włącznik główny panelu sterującego, bezpiecznik i przycisk sygnałówki, którym nadajemy tak zwaną titawą sygnały różniące się od innych, nie takie jak w wojsku. Titi ta ta, titi ta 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 titi ta. No i tutaj jeszcze dodatkowy taki panel też z U S B oraz na wtyczkę samochodową, gdzie można podpiąć sobie jakieś dodatkowe źródło światła czy czegokolwiek, co by nam służyło do pływania. Teraz kolegom zaprezentuję, jak to działa. Jest to prowizorycznie teraz podłączone pod akumulatorek dwunastowoltowy siedemnaście amperogodzin i przystępujemy do małego pokazu. Tu jest główny włącznik. Uruchomił nam się teraz panel sterujący, gdzie jest wskaźnik naładowania akumulatora, który wskazuje dwanaście przecinek siedem wolta. Oprócz tego jest podświetlony panel U S B, przydatny do ładowania, y, telefonu czy innych rzeczy podobnych na takie wtyczki. Tu jest pierwszy załącznik, który załącza nam lampę topową. Proszę uprzejmie, świeci nam. Wyłączamy, gaśnie, nic się nie dzieje. Panel chodzi jak należy. Następnie włączamy reflektor. Stan naładowania akumulatora jest co prawda już troszkę niższy, bo jednak to jest zabranie jakiejś siły prądu. Jest lampa bardzo solidna, bardzo mocna, bardzo ładnie świeci w nocy, rozproszone światło. Następnie następny przycisk, który daje nam dźwięk sygnałówki. Możemy zaprezentować. Tak to, to działa w ten sposób. Panel sterujący od pompy zęzowej załączamy na auto. Kontroleczka się ładnie zaświeciła. Gasimy teraz ten reflektor, żeby nam tutaj nie prześwietlał obrazu. I tu możemy skontrolować, czy auto nam działa na panelu sterującym. Oj, coś tutaj mi się nie udaje. No, ściągnę to z góry, będzie mi wygodniej, bo ona ucieka.
Z chwilą, gdy nabywa wody w jednostce pływającej, pływak się podnosi do góry. Co na kontrolerze widać, jak go podnoszę, załącza pompę, wypompowuje wodę z jednostki i jest wszystko w porządku, czysto w pontonie, nie chodzimy po kostki w wodzie. Tu jest w tej chwili wyłączam panel sterujący, to jest podłączony pod auto. Teraz go przyciskamy na mono i możemy sobie ręcznie w dowolnej chwili wypompować ilość wody, która jest w pokładzie. Teraz załączamy sobie czwarty przycisk, gdzie uruchomił nam się panel sterujący dodatkowy na U S B. Ma dwie kontrolki, które się ładnie świecą. Możemy go w każdej chwili wyłączyć, gdy on nie jest potrzebny. Proszę bardzo. Pompę zęzową też wyłączamy na zero oraz sygnałówkę, która w tej chwili nie działa. No i wyłączamy lampę topową. A to co można zrobić? Hmm. Spokojny dzień, jeden, drugi, trzeci. Trochę się wziąć i żeby było to przydatne. Miałem przedtem taką skrzyneczkę zrobioną, skonstruowaną, też te wszystkie akcesoria, które tu są, pompa, yy, reflektor i, i lampa topowa, zamontowane w takiej skrzynce, gdzie był umieszczony również akumulator. W tej skrzynce miałem też i yy, pompę do pompowania pontonu, do pompowywania pontonu, ale jednak to pod nogami jest tak, że ponton ma bardzo mały kokpit ze względu na jego budowę, że te balony są dosyć duże, to nie jest łódź. I jednak postanowiłem takie coś skonstruować, zbudować i umieścić pod ławeczką pontonu. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam wszystkich do konstruowania takich rzeczy. Jest to fajna rzecz i jak dla mnie to zdawało przedtem egzamin i jak teraz jest to nowe, po nowemu zrobione, zbudowane, to na pewno będzie działało tak samo jak przedtem. Dziękuję, cześć.